Cyrk. Komedia. Choć patrzeć nań hadko. Ciągle żywa jest u nas komuna. Silni ludzie wnet przyjdą. Łomatko! Rozpierniczą bank i Trybunał. Nawet ja już nie śpię po nocach. To z chichotu, z tych cepów z Warszawy. Silny Tusek to pierwszy ten mocarz, co haratał w gałę. Cherlawy. Melepety to wszystko. Aż szkoda, że nie skradli jeszcze ich Ruskie. Drugi mocarz. Siemoniak - lebioda. Jak Hołownia. Już płakał przed Tuskiem. Drzwi bez klamek. Taki ich domek. Czub na czubie. Porzuć nadzieję. Takie mocne - jak Długi Romek. Koń w połowie z papugą, co mdleje.